Prezydent Olsztyna Robert Szewczyk zaprosił przedstawicieli lokalnych mediów do sali konferencyjnej w hali Urania na spotkanie wigilijne.
Ten rynek medialny bardzo się szybko zmienia, jest bardzo trudny, więc mam nadzieję, że w naszym mieście będzie tylko lepiej. Bez Was nie wyobrażam sobie zarządzania naszym miastem.
Wydarzenie było okazją do podsumowania pierwszych miesięcy sprawowania urzędu przez włodarza miasta, które upłynęły bardzo szybko.
Praca z urzędnikami, kompletowanie zespołu, nadawanie nowym naszym wydziałom, nowym naszym jednostkom, nowego wymiaru, przypisywanie zadań.
Nie brakowało również bożonarodzeniowych życzeń także dla mieszkańców Olsztyna.
Rodzinnych świąt w gronie najbliższych, żebyśmy nie spędzali ich sami, żebyśmy wychodzili do naszego otoczenia, żebyśmy się spotykali. Dobrej chwili, takiej zadumy, spotkania, porozmawiania, życzliwości.
W spotkaniu wigilijnym udział wzięło kilkunastu przedstawicieli telewizji, prasy, radia i mediów internetowych.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.